Ciężko powiedzieć. Do przerwy prowadzimy 2-1. Można powiedzieć, że stwarzamy sobie dwie sytuacje i dwie sytuacje strzelamy bramki. Tak samo było w Sosnowcu, co żeśmy nie stworzyli, to wpadło do siatki. Naprawdę ciężko coś powiedzieć po takim meczu. No, szkoda tutaj kibiców i naprawdę naszego wysiłku. Przegraliśmy wygrany mecz.
To nie był mecz do jednej bramki w drugiej połowie, ale trudno wam było wyjść z takiej tej minimalnej, może trochę większej dominacji Bytovii w pewnym momencie drugiej połowy i przejąć inicjatywę, prawda? W każdej strefie boiska chyba.
No dokładnie, no jak prowadzimy u siebie 2-1, to powinniśmy utrzymywać tą piłkę jak najdłużej i żeby to Bytovia biegała, a tu stało się odwrotnie. No, straciliśmy bramkę na 2-2, poszli za ciosem, strzelili na 3-2 i już było się ciężko odrobić.
Faluje bardzo gra Olimpii w kolejnych meczach, począwszy od Nowego Sącza, Górnik Nowy Sącz, tam potem Klucz Brudziwy też, który powinniście wygrać. Czym to jest spowodowane tutaj twoim zdaniem taka gra? Potem Sosnowiec pewne zwycięstwo, tutaj znowu u siebie porażka. Brakuje jakiejś takiej seryjki.
No brakuje nam tego i musimy tak samo usiąść i porozmawiać, bo nie może tak być, że tak jak pan mówi, że jeden mecz gramy bardzo dobrze, po tym meczu z Górnikiem Zabrze byliśmy zadowoleni mimo porażki, ale byliśmy zadowoleni z gry, a po dzisiejszym meczu nie możemy być zadowoleni w ogóle.
Trener mówi, że drużyna jest młoda, odmładzana, odmłodzona, więc trudno jej utrzymać ten poziom przez kolejne mecze. I trochę mówi tak, że to bardziej doświadczeni zawodnicy efektu między innymi powinni jednak tutaj nadawać ton tej grze. Zgadzasz się z tym, że trochę jednak tego też brakuje?
To znaczy moim zdaniem to jest, wychodzi 11 zawodników na boisko i jesteśmy jedną drużyną. Nie ma to, że starsi muszą na przykład ciągnąć ten wózek i tak dalej. Po prostu jesteśmy jedną drużyną i jeden za drugiego powinien pracować.
To teraz wyjazd do trudnego przeciwnika może się okaże łatwiejszy.
O, oby tak było.
Powodzenia w następnych meczach. Jeszcze dziękujemy.
Dziękuję.